Byłam na zakupach. Dzień dobry, bo nie wiem, jak to wystartuje. W którym filmie? Trochę mi tutaj rzeczy pospadało, gdyż musiałam hamować. Bażant taki bieg, taki ładny, kolorowy. Musiałam hamować i tak mi pospadało tutaj. Co kupiłam w Dino? Płatki owsiane Melvit tam leżą. Górskie kilogram 5 zł, wychodzi taniej niż te z Biedronki. Ale tak, co chcę powiedzieć, że u mnie to na tym moich produkcjach nie będzie takich, wiecie, typowo holi, tak to się mówi, holi takich zakupowych, ponieważ ja bazuję na podstawowych produktach, które są, no wiecie, no zwykłe, nieciekawe dla większości, więc no na przykład nie kupuję wędliny, nie kupuję gotowych produktów, bardzo rzadko mi się zdarza. Unikam syfu po prostu. I takiego, wiecie, no wszędzie mamy teraz, nie oszukujmy się, wszędzie mamy syf w produktach. Staram się unikać i bazuję na podstawowych produktach. Wędliny nie kupuję, robię sama. Czy piekę, czy w szynkowarze, czy wędzę. Teraz pościnałam, mam pościnany, tylko muszę podzielić bez lilak. Podobno dobrze się na nim wędzi. No to dobrze, to ja pościnałam trochę, to będę miała do wędzenia. Jak się trochę cieplej zrobi, to będę wędziła. Kupuję mięso. Staram się w Biedronce nie kupować, na przykład kupuję w Topazie albo wiecie, w takich hurtowniach, sklepach przy zakładach. Słodyczy bardzo mało, sama robię. Mąki w sklepie w ogóle nie kupuję. Kupuję więcej po prostu tej mąki i kupuję orkiszową. Z herbat to ze słoniem. Z herbat to piję tylko taką, ponieważ ja mam te swoje suszki, zioła, tego wszystkiego mam mnóstwo i owoce posuszone mam, jarzębinę, dziką różę, więc ja nie kupuję herbat, jedyną tą dla odmiany. A dzisiaj sobie kupiłam takie cudo ananasowe zielona. O.
W Dino, nie? Masło 6 coś, bo nie wiem jak tutaj, bo jestem teraz pod Biedronką, normalnie tour zakupowy, bo jeszcze mi trochę na liście zostało. Z racji tego, że w Dino są wyższe ceny, więc wiecie, no też się staram jakoś tam przeoszczędzić, więc muszę i gdzie indziej <laughs> jechać i szukać. To tak. A ta herbata to kosztuje tyle samo co w Biedronce, 8 zł. Też byłam w Rossmannie, bo kupowałam elektrolity dla Iwa, nie? To takie zwykłe kupiłam elektrolity. On woli takie niż te, wiecie, tam jest te Super Farm, tak? Nie, jakieś inne. I one są dla niego takie niedobre, więc te są lepsze. Z multivitaminą. To tam też taka sama cena była. Ta Irving też piątkę. Tutaj kupiłam mu do szkoły. Lubi kabanowski, kiełbaski, takie różne, bardziej jest mięsny niż owocowy. Nawet bardziej warzywny niż owocowy, nie? Po 4 zł. 4,75 były. Papier toaletowy kupuję tylko ten zwykły. Nie lubię tego, wiecie, zapachowego, bo to dla mnie, on mnie uczula jakoś. O! 3,49 wzięłam 4 sztuki. To dla kotów, nie? One też jedzą to. I 3,49 było 400 gram. I to, słuchajcie, jest 90% mięsa i produktów pochodzenia zwierzęcego. Ryba. Bez dodatków zbóż. Ja to się boję. Unikam jak mogę zbóż. A co za tym idzie glifosatu i innych świństw, które tam są. Dla psów również. Wypełniacze to ewentualnie ryż. Marchew im daję do mięsa, nie? Ostatnio nawet jadły tchawice surowe, nie? Czasem lubią tak sobie zjeść. To 3,49 chyba z 5. Dobra cena i dobra, bardzo dobra jakość to jest, nie? Bez świństw po prostu to jest. Podpałkę znalazłam, bo nie wiem, nie zdążę. Zresztą nie chce mi się do tego Action jechać. Strasznie mi się nie chce. Szkoda mi czasu. Po 4 zł, jak się dwie wzięło, ta moja podpałka. To chyba ta sama jest nawet.
Łatwiej się rozpala, czy kominek, czy coś. I co? Gerwazy. Gerwazy, polecam Gerwazego. Czy do kłódki, nawet, bo to jest odmrażacz, nie? 5 zł. Minus 60, ale to nawet nie odmraża, ale nawet, znaczy odmrażać odmraża, tylko stosujecie to też, jak się tam przytnie wam, nie? Bo tutaj są takie smary. O! I ja już trzecie opakowanie takie mam. Jak się przytnie kłódka, czy zamek, pryskamy i to się rozluźnia, nie? Bo czasami tak jest, nawet nie musi zamarznąć, żeby to się zastojało. O, zastojało. No i tyle. No i co jeszcze? O, wzięłam rodowitą wodę. Tam było 4 plus 2 po złoty 99. I lubię tą rodowitą. Jezu, mam nadzieję, że ona jest gazowana. O, i dla Iwka mięta, Tymbark. Wzięłam też 4 chyba złote coś. Czasem mu kupię jakieś takie gadżety w formie o takiego z miodem. Też najważniejsze, żeby nie było syropu glukozowo-fruktozowego, to wtedy mogę wziąć. Inaczej z fruktozowym w życiu nie wezmę nic. Glukozowo-fruktozowym. No i dobra, ja jestem pod Biedronką, idę do Biedronki. Trochę mam. No tropi tam jeszcze było, ale nie wzięłam tego tropi. Mandarynki były nieładne, metki nie mogłam znaleźć cebulowej. No i tyle, idę do Biedronki. Wyszłam z Biedronki. Chyba wszystko kupiłam. Jak biorę chleb, to tylko ten. Pszenno-żytni krojony, on jest no chyba najtańszy. Bez dodatku substancji konserwujących. Na naturalnym zakwasie żytnim z dodatkiem drożdży. Ile w tym prawdy? Czy dobry jest? Czy on nie jest dobry? No nie wiem. Nie? Świderki. Te świderki są do Dobrusia, one chyba są najtańsze, to ja czasem robię kurom takie, nie? Bo chyba mi tam już wszystkie te makarony wyszły. Miałam takie zaległe, starsze. To już im chyba wszystkie zrobiłam. Jabłuszka. Jabłuszka Iwo czasem zje. Ale to bardziej dla królisia jest, nie? <laughs> Te dady. 4 opakowania 10 zł. Nie są takie złe.
Śmietana. Śmietanę kupuję tylko 30, ponieważ się nie waży. I no, cenowo wychodzi najlepiej, lepiej niż te 18, które są ze skrobią na przykład, nie? Więc kupuję taką i kiedyś było napisane, że ma karagen. Tam. A teraz jest napisane śmietana pasteryzowana, 30. Czy ma karagen? Nie wiem, czy to oni uwzględnili, czy oni nie uwzględnili, nie wiem. Oliwki. Oliwki tylko czarne. Też dobra cena, to około 4 zł jest. Uwielbiam czarne oliwki. No i mówiłam, że nie biorę wędliny, nie? Ale to jest... Kiełbasę czasem kupuję, taką swojską. Stara wieś polecam. Krucha chyba ostatnio. Dobra jest. Jak nie robię, jak nie mam swojej, no to kupuję kiełbasę, ale takich, wiecie, wędlin to nie. Fuet to jest surowa, dojrzewająca, suszona, mięso wieprzowe, sól, askorbinian sodu, czyli witamina C, kultury starterowe bakterii, pleśń szlachetna. Skład jest nawet tego, nie? To tam było 2 po 8. Serek dla Iwka. Tutti, on jest, ma tylko tak, serek naturalny, cukier i aromat waniliowy. Ja już nie pamiętam ceny, 2? Chyba 2 złote. No to wzięłam tego parę. Co ja tu jeszcze wzięłam? Co ja wzięłam? O! Cappuccino Zero wzięłam. Taki piękny kolor. Mówię, no wezmę, będzie mi pasował. Malina, kokos. Zero, czyli podobno zawiera naturalne cukry. No. Błonnik ma. Białko 20 gram w 100 gramach. To wzięłam i co ja jeszcze wzięłam? A! Camembert zwykły. I z ziołami nieopatrznie, zawsze zwykły biorę, no ale wzięłam. I co ja będę robiła? Będę robiła z pomidorkami.
Tutaj co tu jeszcze mam? A, no i te pomidorki są. Też było, kiedy ja to nagrywam, w piątek. Po 14 zł. No Jezu. Ja nie wiem, one nie koktajlowe, tylko jakoś inaczej. Ale te maluchy, nie? No i co ja kupiłam? One nawet pachną. Grecja. I z racji świętowania, bo muszę uświętować to wszystko, kupiłam truskawki i wino musujące. Wszystko, żeby uczcić, prawda? I to takie moje zakupy są. Także oprócz podstawowych rzeczy to ja nie kupuję takich, wiecie. Staram się nie kupować takich wyczajonych jakichś stripsy na przykład. Stripsy robię sama. Nie kupiłam nigdy stripsów. Bo to nie wiadomo, co to za kurczak tam siedzi, w czym to jest obtoczone. Nie, nie, nie. Rzadko gotowe rzeczy. Rzadko bardzo. Także o, to byłby takie zakupy. Trzymajcie się. Dzisiaj pokażę, jakiego używam dezodorantu. Akurat mi się skończył. Tym razem robię z olejem kokosowym, bo nie zawsze, mówię, nie zawsze robię. Olej kokosowy, nie zawsze z olejem robię. Zazwyczaj robię papkę po prostu z tego. Soda oczyszczona i olejek to jest... Czy to jest zwykły, czy to jeszcze mieszanka z trawy, z drzewa herbacianego. I co tu jest? Anginka ta. Wiecie, o co chodzi. Ta tutaj jeszcze jest geraniol. O, dokładnie, geranium. I tego. I w zasadzie nic. No teraz zrobię. Może będzie łagodniejsze. Ja to jestem przyzwyczajona, nie? Do tego sody dodajemy. I słuchajcie, mieszamy.
O, się trochę przesunę. I to jest dla mnie najlepszy dezodorant, naprawdę. Ja tam próbowałam przeróżnych i stwierdziłam, że nie będę używała z aluminium, prawda? Wszystkie te Nivea, nie Nivea, te wszystkie do czarnego, że w sensie, że nie robią plam. To wszystko ma w sobie aluminium. Natomiast te bez aluminium, Altera chyba, kupowałam w Rossmannie. To w ogóle to tragedia. Słuchajcie, wystarczy zwykła soda, zrobić papkę z sody. I po prostu tam się tworzy środowisko zasadowe i nam nic nie pachnie. Nie pachnie. Nawet jak się spocimy, to to nie pachnie, bo to zabija bakterie. Tak samo jak olejek z drzewa herbacianego. I wszystko naturalne. Chyba tyle powinno starczyć. Wszystko jest naturalne. Żadnego syfu, jak ja to mówię. No i naprawdę to jest lepsze niż ten zwykłe te takie zdrowe dezodoranty zapachowe. Powinno być dobrze. I to jest cała filozofia. Sody też używam z boraksem kalcynowaną do prania, nie? Też robię proszki. Przecież tam u mnie na kanale jest, jak ja robię proszek. Czy płyn do prania. No i to jest cała filozofia. Właśnie się przesmaruje i jest elegancko. I to później to nie brudzi w ogóle ubrania, bo to wszystko się wchłonie. A tu mam jakieś takie, jakieś puzdereczko po jakimś kremie kiedyś długo jest i nie mam takiego, kurczę, wieczko mi gdzieś uciekło, czy co? No, super. I tylko takich używam.